Irena była kobietą. Już sam ten fakt wywoływał w najbliższym otoczeniu pewną konsternację, lecz na Irenie, u której występował poważnych rozmiarów deficyt pokory, nie robiło to specjalnego wrażenia. Odkąd pamiętam, Irena chciała mieć dłuższe nogi. Wtedy rzadziej spóźniałaby się do pracy. Jako dziecko wymarzyła sobie, że gdy dorośnie, zostanie pinem do złotej karty, którego ktoś zapomniał, a w ostateczności niedoschniętym tuszem na banknocie 200-złotowym. Jak się później okazało, została bardzo wysoko postawionym nikim. Jej samochód wydawał dźwięki, przy których portfel często chował się w najgłębiej nieistniejącą kieszeń zamszowej torby. Kiedyś poszła do pracy piechotą, ale po drodze udziobała ją kura. Głowy nie miała już od 2 dni. A potem Irenę obsiadły wrony i chciały, żeby krakała jak ona. Jako typowa kobieta Irena zawsze przy niedzieli rozkręcała regał. Przerzucała go do góry nogami i skręcała całkowicie odwrotnie do założeń producenta. Typowego mężczyzny. Zaraz po przebudzeniu łykała garść tabletek w ilości, w której mogła jej pozazdrościć niejedna plus 50. Wklepywała równomiernie cudotwórcze kremy plus 40, mające jej zapewnić niespotykaną elastyczność w warunkach ekstremalnych. Przed wyjściem z domu nakładała maskę kobiety plus 30, aby wyglądać kompetentnie w teatrze wystawianym na ulicach. I wciąż nie mogła się nadziwić, że nadal jest na minusie.